Nazywam się Maciej Dziubik, jestem prezesem Sopockiego WOPR-u. Zanim opowiem Wam o naszej organizacji, przypominam o akcji Zostań w domu oraz Nie kłam medyka. Zapraszam.
Nasza organizacja powstała w dwa tysiące trzecim roku, ale Sopockie WOPR to nie budynek i sprzęt w magazynie, to ludzie. Dlatego dwa lata temu, piętnastolecie naszej organizacji, powstała tablica pamięci, na której umieściliśmy ratowników naszej organizacji, firmy oraz instytucje i naszych przyjaciół w uznaniu za wkład pracy, którą włożyli w powstanie tej organizacji, jak i jej rozwój. Za trzy lata, czyli jak będziemy mieli dwadzieścia lat, będziemy mogli podziękować kolejnym ratownikom, kolejnym naszym przyjaciołom oraz firmom i instytucjom. Sopockie WOPR jest podmiotem uprawnionym do ratownictwa wodnego, czyli posiadamy zgodę Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji do prowadzenia takich działań. Nasza organizacja skupia się na trzech głównych tematach. Ratownictwo wodne, czyli utrzymujemy gotowość dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku do takich działań. Organizujemy również kąpielisko morskie w Sopocie, które jest jednym z największych kąpielisk strzeżonych w Polsce. W Centrum Koordynacji Ratownictwa Wodnego odbieramy połączenia z numeru ratunkowego nad wodą sześćset jeden sto sto oraz z aplikacji Ratunek. Zabezpieczamy również szkółkę żeglarską, pływalnię oraz różnego rodzaju eventy. Drugim tematem są szkolenia. Szkolimy z zakresu ratownictwa wodnego, kwalifikowanej pierwszej pomocy, organizujemy szkolenia motorowodne oraz inne przydatne w ratownictwie wodnym. Trzecim tematem jest profilaktyka i edukacja, gdzie dzieci oraz dorosłych uczymy z bezpiecznego odpoczynku nad wodą oraz pierwszej pomocy. Nasza organizacja opiera się głównie na wolontariacie. Nasi ratownicy rocznie około dziesięć tysięcy godzin społecznie przepracowują na rzecz naszej organizacji. I na koniec pamiętajcie, zostań w domu, nie kłam medyka. Ja na dzisiaj dziękuję. W kolejnych odcinkach moi koledzy przedstawią inne fajne, ciekawe tematy. Oglądajcie.